Ucz innych, gdzie szukać bogactw życia, a wtedy nie zechcą przyjąć żadnej jałmużny, bo nauczyłeś ich, gdzie znajduje się źródło, jak korzystać z własnej podświadomości.
Jest jak najbardziej logiczne, że mądry Stwórca zaspokaja potrzeby swoich stworzeń i zaspokaja je w optymalny sposób i we właściwym czasie. Zaspokajanie potrzeb materialnych następuje dzięki niezbędnemu do ich pozyskania wysiłkowi. Budulcem wszystkich dóbr materialnych, umysłowych i duchowych jest jedna substancja duchowa, energia, która zostaje przekształcona w dowolne dobro wybranego rodzaju w dowolnej ilości. Brzmi to nieprawdopodobnie, ale takie jest jedyne prawo. Bóg Ojciec stworzył jedną substancję duchową, która tak jak nasiono, staje się tym, co jest zgodne z kształtującą je cudowną mocą umysłu. Może się wydawać, że rolnik zbiera plon tylko i wyłącznie dzięki nasionom, lecz gdyby nie miał wiary, że z nasion wyrośnie zboże, nigdy by nie wydały plonu, gdyż nasiona nie zostałyby ożywione tchnieniem ducha. W taki sposób kształtujemy okoliczności naszego życia. Procesy umysłowe, mentalne nadają formę substancji duchowej, energii, którą obserwujemy i doświadczamy jako okoliczności naszego życia, jako dobrobyt lub niedostatek. Doświadczanie dobrobytu dzięki przywłaszczaniu sobie dóbr materialnych i duchowych jest sumą zrozumienia i kształtowania swoich myśli, które podróżują w umyśle jako elektryczne impulsy wzdłuż ścieżek nerwowych nastawionych na dostrzeganie w sprawach doczesnych przede wszystkim tego, co nazywamy dobrostanem. Wyjaśnijmy, proces kreacji obejmuje królestwo pomysłów, idei, wzorce, schematy kształtowania tychże pomysłów na podstawie wrażeń oraz wyrażenia, przejawianie się, urzeczywistnianie tychże pomysłów w świecie fizycznym. W ten sposób proces kreacji uosabia Trójcę, gdyż za widzialnym wszechświatem oraz twoim indywidualnym światem kryją się pierwotne koncepcje w postaci energii jako potencjału, które są kształtowane zgodnie z mentalnym wzorcem. Współczesna nauka uczy nas, że przestrzeń jest wypełniona energią, która przekształca Ziemię zgodnie z poziomem umiejętności kontrolowania tejże energii mocą własnych myśli. Według duchowej logiki energia jest emanacją, ekspresją umysłu i nie można jej przypisywać ograniczeń materii. Rzeczywistość duchowa, energia, tkwi w umyśle, który wyobraził ją sobie, a jej istnienie jest podtrzymywane i zarządzane za pomocą idei. Dlatego energia będzie istnieć tak długo, jak długo umysł będzie umiał i chciał z niej korzystać. Kiedy umysł zakończy cykle tworzenia, zarówno widzialne, jak i niewidzialne wszechświaty znikną i pozostanie tylko umysł, świadomość. Całe zastępy anielskie zostaną rozproszone, a niebiosa zrolują się jak zwoje księgi.
Jezus nigdy nie twierdził, że Królestwo Niebieskie to konkretne miejsce, które odziedziczą dobrzy ludzie po śmierci, gdyż Królestwo to jest odczuwalnym lub nie stanem dobrobytu tu i teraz. Spodobało się Ojcu naszemu dać wam królestwo, skarb niewyczerpalny w niebie, gdzie złodziej nie dostaje ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Królestwem jest zatem to, co uznasz za swój skarb, czymkolwiek by ten skarb nie był. Sława, pieniądze, bogactwo czy spełnione radosne życie. Jezus naucza, że to, co fizycy nazywają energią, człowiek dzięki umysłowi może dowolnie ukształtować w okoliczności swojego życia. Zamiast przypadkowych ślepych sił stwarzających wszechświat i życie, Jezus objawił, że wszystkie wydarzenia są odzwierciedleniem stanu mentalnego, kształtu pielęgnowanych w świadomości myśli. Najważniejsze, co musimy sobie uświadomić, jest to, że Bóg wyposażył nas w potężne i skuteczne narzędzie umożliwiające nam zaspokajanie wszystkich potrzeb i pragnień. Boży umysł, świadomość jest jedyną i realną rzeczywistością. Kiedy przyjmiesz idee tworzące ten umysł do swojego umysłu i będziesz w nich trwał, wtedy zacznie wzrastać w tobie ogromna moc mentalna, która ożywia duszę, ponieważ ta moc jest jej podstawową właściwością. Jeśli dusza jest w dobrej kondycji, jej moc wpływa dobroczynnie na ciało fizycznie i na wszystkie sprawy twojego życia. Nadchodzi nowa era, stare, praktykowane od lat wzorce postrzegania źródeł naszego dobrostanu ustęp, ustąpią nowym wzorcom. Dzięki coraz większej liczbie ludzi, którzy zwracają się ku sprawom ducha. Nadchodzi nowa ziemia, na której człowiek przestanie być niewolnikiem pieniędzy, a właściwie fałszywych, negatywnych przekonań oraz skojarzeń utrwalanych przez wieki związanych z pieniędzmi, umownym symbolom wartości dóbr materialnych oraz usług. Codzienne potrzeby ludzie zaczną zaspokajać dzięki znajomości i umiejętności korzystania z prawa mentalnego, dzisiaj często traktowanego lekceważąco. Będziemy żyć ze sobą w harmonii, radości, a obfitość będzie płynąć szerokim strumieniem. Dynamiczna moc umysłu człowieka przejawia się na przestrzeni wieków, jednak tylko nieliczni byli świadomi tejże mocy i ukrywali przed ludem, co pozwalało im rządzić tymże ludem. Obecnie zaczęliśmy doświadczać i coraz lepiej rozumieć moc umysłu, czemu sprzyjają ostatnie odkrycia fizyki kwantowej. Te odkrycia przeczą naszemu tradycyjnemu pojmowaniu, czym w istocie jest natura i jakie mechanizmy ją ożywiają, a chrześcijańskim mistykom dały nowe spojrzenie na działanie ducha. Według naukowców źródłem wszelkiego życia okazuje się być przestrzeń, a nie materia. Przestrzeń wypełniona jest energią, która czeka na kształtującą ją myśl. W tej niewidzialnej, wszechobecnej energii drzemie potencjał daleko przewyższający nasze najśmielsze wyobrażenia.
Przestrzeń, aramejskie znaczenie wersetu niech się święci imię Twoje. Niech zostanie stworzona święta przestrzeń na imię i wibrację jedności, to jest Boga. Mamy uczynić w sobie na tyle dużo przestrzeni, czyli przestać oczekiwać, pisać szczegółowe scenariusze nie tylko czego pragniemy, ale w jaki sposób ma się to zrealizować, aby zrobiło się miejsce na niewyobrażalne dary oraz na przypomnienie sobie, co w życiu jest naprawdę ważne. Pusta przestrzeń dominuje w budowie atomu. Aby móc sobie wyobrazić skalę tejże, mówi się o komarze symbolizującym jądro atomu w katedrze Notre Dame, cały atom. To, czego zostaliśmy nauczeni o wspaniałości nieba, blednie w obliczu potężnego oceanu pulsującej energii. Niewidzialne fale, dzięki którym możemy słuchać audycji radiowych, przenikają każdy widzialny i niewidzialny przejaw życia. Jednym z największych odkryć fizyki ze względu na doniosłość znaczenia dla naszego życia jest fakt, że wszystko, co istnieje, ma swoje źródło w niewidzialnej energii. Jezus, gdy mówi o niebie, nie ma na myśli jakiegoś miejsca, ale stan, falę oraz przestrzeń. Bóg tworzy zarówno niebie, niebo, jak i ziemię. Współczesna fizyka kwantowa mówi o korpuskularno-falowej naturze świata. Jezus naucza o dynamicznej naturze nieba oraz tego, co człowiek może osiągnąć w każdym momencie życia. Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie i nie powiedzą oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród nas jest jako rzeczywistość, którą zechcesz już teraz doświadczać. Królestwo w staroaramejskim oznacza wizjonerską moc, mogę kosmosu. Jezus uczynił osiągnięcie stanu Królestwa Bożego najważniejszym celem ludzkiego istnienia. Sam osiągnął ten stan, czym uwiarygodnił swoją naukę.